Yo, siemano, z tej strony Kubi Pro i dzisiaj jesteśmy w symulatorze, znaczy no nie wiem, czy to symulator, ale to jest gra Ninja Legends. No i na razie, jak widzicie, jesteśmy tutaj nubkami, będziemy dopiero zaczynać. Jeżeli chcecie więcej filmów z, no, z czegoś takiego, nie wiem, czy to jest symulator, czy coś takiego, no to oczywiście zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie mój kanał, no to będzie kolejny ten. Ja tam na początku gry sobie tam trochę postukałem tym kilkiem, poskakałem, no i mam tam kilka kasy. Zobaczymy, czy będziemy mogli jakąś pierwszą broń kupić. A, za piętnaście, no to mogę, a nawet kolejną mogę. A jeszcze kolejną? Nie, kolejna jest dopiero za mm, trzysta trzydzieści belts. Za dwadzieścia tu jest. A, tutaj nie mamy. A rangę? A, kolejny za dwa miliony, taki biały gościu. Aha. No dobra, no to po prostu mamy teraz lepszy patyk i pewnie lepiej będzie. Tak, teraz trzy dostajemy. Gdzie, gdzie, chodź już. Walczymy z niczym. O, dostaliśmy osiągnięcie. W ogóle tutaj fajna muzyczka leci. Dobra. Co? Jakiś gość mnie wa- A tutaj można się zabijać. Ej. Fajnie. Ha, to mi tylko dziesięć dało. A, to jest taki wielki skok. O, co to jest? Zbiorę. Hity. A, to są takie chińskie jakby znaki, że jest pół dobra i pół zła. Ale przecież my wiemy, Polacy, my chrześcijanie, wiemy, że przecież, że przecież więcej jest mm, dobra niż zła. Mam już dużo kasy, czterysta. Ja myślę, że sobie kupię to. I Betsa. Kolejnego za sześćdziesiąt pięć. Co? Gość mnie znowu zabił jakiś? O, ten już mi daj dziewięć aż. Szybko będziemy zje- Szybko będziemy zbierać. <laughs> Idziemy do sela. czterysta końców. Ja nie pamiętam tego. Dobra. Sworda kolejnego jeszcze nie możemy, no to belta. Szybko yellowa. Znaczy tego, teraz tego. No, kilka zrobiliśmy. Jestem neutralny. <laughs> Ktoś mi wiadomość napisał? No nie. Jakiś ktoś napisał please.
No, nie umiem tego gościa atakować. Wcale nie... O, mam teraz... Znaczy... Jak mój kolega grał, byłem u, u niego, to on dostawał za innym razem biliard. Myślę, że w tym w jednym odcinku nie damy rady tyle robić. Hmm. Sobie pokupujmy chyba to. A nie, tutaj jest za dużo. A, tu mogę. Rangi na razie nie. Dobra, teraz ile? O, piętnaście. To jest box. Hezia, hezia, hezia. Co? Na hita mnie jakiś typ zabił. Wow. O nie. Co? Ja go jeden raz walnąłem, on mnie zabił. No co w ogóle, co to ma być? Co tu się ludziska wypra... O. Dostanę dziesięć hi. A, tu jest boss. Kolejne hi. Nie wiem, po co one są. A pe pety? Ile? Pewnie gdzieś są jajka. A, dobra, pamiętam, one gdzieś na wyspach były te jaja. Ale ja idę tutaj. Ojeju, wysoko skaczę bardzo. Co? No gościu, no! Ja! Co oni wyprawiają? O, kolejne hi. Sio, sio. Tylko mnie tym razem nie atakujcie. I tego z shopu. Dobra, kupiłem sobie kolejny patyczek. Ile teraz? O, dwadzieścia trzy, no to już coś lepiej. W końcu. A, tam można jeszcze jump boost kupować. A, a tu jest też. Za dwa tysiące tych. Mhm, to hi też. A hi się robi. Dobra, to jest specjalne.
O, mam kolejny level. A, ja idę do skillsa. Żeby mieć jump, jumpy kolejne. Double jump. Za pięć tysięcy aż? Co? Nie trzeba walić. No nie, tam jest dużo gości. Dobra, zbieramy, zbieramy. Chodź ja, chodź tu. Zapomniałam, że on na hita bierze. Jak ja... Nie, jak to wyglądało źle. O, kolejne dziesięć i dziesięć kasy. Gdzie jest początek? Bo nie widzę. A tam! Nie chcę skillsów, bo nie mam kasy. Ho! Ale dał mnie ze sela. Jeju, co za gość. Haha. Mogę zrobić tak przecież. Zapomniałem. Oni się tam biją. O nie. Mam pięć tysięcy. O, a dobra, coś się zbagowało. Okej. O, kolejny katana. Z dwa tysiące. Kolejne. A nie. Nie mam na kolejne, ale... Nie. O nie, jak to wygląda. Nie, no ci goście mnie ciągle zabijają. A ile teraz to? trzydzieści dwa. Aha, zamieniło się. Tego gościa sobie zabiję. No nie wiem, czy trzeba na nich klikać, czy co. A tam są jeszcze jakieś inne pety. Na razie nie chcemy. Chodźmy do shopa, nie no, do sela. Nie, to nie udało mi się zrobić. Mam osiem tysięcy. Wow. Kolejną. pięć tysięcy i cztery. Tyle nie mamy. Sobie te kolejne weźmy. Okej. Mamy brązowy pas. Wow, teraz dużo kasy będzie przed wami.
Chodź, chodź. Jesteśmy w powietrzu. Najpierw sobie uzbierajmy po prostu dużo kasy, a dopiero potem coś sobie kupmy. To jest chyba dobry moment. Napiszcie w komentarzu, <laughs> jestem ninją. To przypnę wam serducho. Przepraszam, że nikogo ze mną nie ma tutaj, ale po prostu koledzy nie odbierali telefonu i po... Żaden! Żaden nie odbierał. Więc niestety, ale sam tu jestem. No, to nie jest takie przykre, bo mamy przecież już ponad piętnaście tysięcy, więc gdzie ja poleciałem? Idziemy do shopu. Sword. Za pięć. Dobra. Tylko dwa swordy sobie kupię. Teraz za to mam... Ile on mi daje? sześćdziesiąt pięć. No to już będzie szybciej leciało. No ja, no goście, no co wy robicie? Tak się nie robi. Dobra, mamy... Nie, nie atakuj mnie. Ej, przecież ja już mam dwanaście tysięcy. Ja mogę kupić ten jump boosta, double jumpa. A kolejny za trzydzieści tysięcy. Ale teraz możemy więcej skakać. A możemy tak, żeby dolecieć gdzieś do jakiejś chmury dookoła. Nie, no nie za bardzo. Jeszcze byśmy musieli. Trochę. Okej. No! Sell, sell! O, dzięki. <laughs> Trade. Stradujmy się z kimś. Ze wszystkim się... O. Nie. Dobra, idziemy do sela.
Dobra, potrzebujemy trzydzieści tysięcy. Chadzia, chadzia, chadzia. Skaczemy. Mamy już dwadzieścia sześć tysięcy. Jeju! trzydzieści ileś wiadomości oni piszą. Z- zabiją mnie. Dobra, dzięki. Ja spadam. Nie no! Musiałeś, serio! Co za... Co za łoś! Łoś to ktoś. Idziemy do skinsa. Gdzie? Potrójny, poczwórny jest sto dwadzieścia na serio. Muszę chyba lepszą broń sobie kupić. I lepszy plecak. Ile kosztuje lepsza broń? Zobaczmy. szesnaście tysięcy tylko? Mogłem dawno ją kupić. Ja zbieram na coś dwa razy droższego. Hmm. Eee, chyba jak zgaduję to tam. Wow, du, du, wysoko, bardzo wysoko już skacze. Bo takie surprise! Tak wybucha wszystko. Dobra, tak uzbieramy, myślę, że te szesnaście tysięcy. Uzbieramy. Ciii, nagrywam. Uzbieramy te szesnaście tysięcy. Cicho, idź. Idź. O, i mamy nawet dziewiętnaście z box. Okej. Two is old later. Dobra. Kupimy sobie ten nowy ten. Kolejny za dwadzieścia dziewięć. No pewnie tutaj już będzie szybciej. siedemdziesiąt osiem. No to... No dobra, szybko leci. Chodźmy na jakąś wyspę w ogóle, bo na żadnej nie byłem. A tutaj chodźmy. Gdzie jest najbliższa?
O nie, nie mam jumpów. Eee, nie, na drzewo. <laughs> Czekamy. Dobra, już mogę. Nie mów, że... Ty nie! Nie, to było złe. Dobra. Będziemy musieli przemyśliwać każdy plan. O sto dwadzieścia końców, których nie zdobyłem przypadkowo. To trzeba trafić równo w kółko. A my nie będziemy teraz tam wracać. <gasps> Co? Tam był jakiś tam koń i ja to chciałem zdobyć. Niepotrzebnie. Co? Okej. Jesteśmy. O, tam jest wyspa. Znaczy, że no widzicie gdzie. Co? Jak ja spadłem? Dobra. Ja dużo waliłem, więc pewnie dużo kasy poleci. Ile będzie? dziesięć tysięcy. Spok. Pas kolejny albo nie, po prostu idziemy na górę. No, tu jest jakaś wyspa. Dobra. czterdzieści siedem wiadomości, no. Co za... Co za w ogóle typy. Nie, nie chcę trade'a z ciebie. Z tobą, gościu. Dobra, dalej. Jeżeli nie doskoczę, to doskoczę gdzieś indziej. Nawet na drzewo. Nie, potrzebuję większy skok. Tam nie pamiętam za ile było, ale na pewno za dużo.
Dobra. Czyli najpierw niestety w zasadzie sam tu wleciałem. Nowa wyspa, o jakieś dwa te. O, paczka kasy, trzydzieści. O i paczka tych Chin, jak to oni tam nazywają. Czekajcie, a tam jest wyspa. Jeszcze ona jest loket, ale chodźmy najpierw tu. Ona jest nad nami. Tam jest. Nie, nie damy rady. Trzeba jeszcze tu. <gasps> Nie. Wow! Już się bałem, że spadnę. Szybko na dół patrzymy. Musimy wyższą wysokość. Co? Nie trafiłem? Nie, potrzebuję kolejny miecz. To już za dwadzieścia dziewięć chyba. A ja, a ja, ja! O ja! Sorry widzowie, ale zaraz chyba musimy skończyć odcinek, ale to dlatego, bo już jak widzicie po, po prawej stronie już trwa dwadzieścia minut. trzydzieści, dobra, tyle wystarczy. Nie, no nie będziemy takiego tamtego gościa bić. Kolejne za trzydzieści osiem. No to już nie musimy, tam pewnie nawet stu nam nie daje. Tylko o dziesięć więcej. Ja muszę uzbierać, ile tam było. Dobra, po prostu kończymy odcinek, gdy uzbieramy nową wyspę. Tak powiem. Najpierw musimy sprawdzić, ile kosztuje kolejny ten. Tak, poczwórny level. sto dwadzieścia tysięcy? Ale musimy, bo tak nie damy rady. Co? A. I w ogóle to są też Islanty.
Nie, ja nie mam żadnego odblokowanego. Aha, się pewnie z wysp. Ja się pewnie zdobywa. Chodźmy na tą chmurę. Co była pod nami? Dobra. Tym razem spróbujmy. Po prostu, jak ja wysoko skaczę. Co? O. Tutaj piszą, żeby podwójny ten zdobyć. Co? Znowu dwa razy. Tutaj damy radę? Jeżeli nie, to musimy się ewakuować. Dobra, tu damy radę. No jak nie? Tu. Co? Nie, no to jakiś lol jest. Nie dotrzemy ludzie na tą wyspę. Dobra. Po prostu zróbmy sobie kolejny skok i po prostu w kolejnym odcinku kolejne te zdobędziemy. Nie no, z kolejnego skoku chyba nawet nie dam rady. Za mało mamy tego. Musimy jakieś super dobre miecze mieć. A kolejny na pewno dużo kosztuje. No to chyba niestety to znaczy, że to jest koniec na ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Ninja Legends, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie mój kanał. No i pa pa!